Cześć, witajcie na kanale Vale Tudo, z tej strony Paweł Zalewski.
I Robert Świerzbiński.
Mieliśmy zapytania o ciosy na wątrobę, jak skutecznie włożyć dobry cios na wątrobę, więc mamy dla Was tutaj kilka pomysłów. Chodźcie i zaczynamy. Jest tak, pierwsze, jak stoimy naprzeciwko siebie, biję cios prosty, tak, biję lewy prosty na przykład i przeskakuję do boku, przez to tutaj jest przeciwnik bardziej otwarty i mogę teraz ładnie uderzyć tutaj cios na wątrobę, bo jestem bardziej z boku, uderzyć nawet go za rękę tutaj w tył pleców, bądź uderzyć cios sierpowy za głowę. Czyli tak, stoimy sobie, raz, hop, przeskok, pam, pam, tak? Jeszcze raz, raz, przeskok, pam, pam, tak? Pierwszy sposób. Drugi sposób, bicie ciosów na górę. Więc biję ciosy na górę, czy to jest dwójka? I tak, patrzę się, hop, chodzę, jest tak, lewy, prawy, przytrzymuję i bum, mocna wątroba. Albo cztery, przytrzymuję chwilę i tutaj mocny cios na wątrobę. Trzecią już taką kombinacją, z którą łatwiej jest uderzyć ten cios na wątrobę, są kroki. Kroki, ale nie kroki na wprost, tylko kroki do przodu, ale trochę do boku. Czyli muszę trochę złapać kąta. Przejdź trochę tutaj. I teraz tak, czyli tak, biję nie lewy, prawy do przodu i wątroba, tylko biję lewy, prawy, czyli schodzę do przodu, do boku. Lewy, prawy, jestem z boku, widzimy? I teraz mocna wątroba, tak? Czyli stoję, jesteśmy na wprost, idę pa, pa, tak żeby trochę złapać kąta i wtedy mocna wątroba. No i co? Przechodząc do ostatniej już techniki, tutaj taka, to jest takiej, ostatnia technika jest troszkę taka niekonwencjonalna, czyli zbicie ręki po to, żeby włożyć ten cios pod rękę. Czyli tak, stoimy sobie, hop, i teraz tak, tak żebyście widzieli tutaj tą rękę, staram się, czyli tak, chodzę tutaj i tą rękę staram się zabrać, tak, zaciągnąć tak do boku, żeby ona trochę, czyli jak przeciwnik ma w gardzie, odciągam ją i wtedy uderzam tutaj mocno na wątrobę. Czyli tak, stoję sobie, puch, coś bije lewym prostym, pa, pa, tutaj zbijam tą rękę i wtedy bardzo mocny cios na wątrobę. Dobra, myślę, że to by było na tyle na dzisiaj. Chcecie, żebyśmy coś jeszcze Wam nagrali, coś podpowiedzieli? Zapraszamy do komentowania, a chcecie wiedzieć więcej? Zapraszamy na treningi do MMA Vale Tudo Białystok. Myślę, że to wszystko. Trenerze, kus.